W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Znamy wyniki tegorocznych matur. Podobnie jak w poprzednich latach, największym wyzwaniem dla uczniów w Wielkopolsce okazała się matematyka. Zdało ją 84% przystępujących. Język polski poszedł maturzystom niemal identycznie jak rok temu. Egzamin zaliczyło 95% zdających. Z kolei z języka angielskiego maturę zdało 92% uczniów. Centralne Biuro Antykorupcyjne zdradziło szczegóły sprawy dotyczące układu korupcyjnego, w który zamieszany jest urzędnik pełniący funkcję naczelnika w Zarządzie Dróg Miejskich w Poznaniu. Mężczyzna wpadł zaraz po tym, jak od pośrednika przyjął łapówkę w kwocie 150 tysięcy złotych. Podczas przeszukania w jego miejscu zamieszkania zabezpieczono gotówkę w kwocie ponad 700 tysięcy złotych, luksusowe zegarki i biżuterię. Zaniedbany dotąd skwer u zbiegu ulic Garbary, Małe Garbary i Stawnej, w miejscu dawnego klasztoru Dominikanów, wreszcie odzyska dawny blask. Zarząd Zieleni Miejskiej przekazał teren wykonawcy, a prace już ruszyły. Skwer wzbogacą nowe nasadzenia. Jego przestrzeń ozdobią cisy. Na terenie ogrodu pojawi się też trawa. W parku Cytadela powstaje wyjątkowy ogród daliowy, który już teraz zachwyca rozmachem. Blisko 4,5 tysiąca krzewów i ponad 6 tysięcy roślin okrywowych to tylko część nowych nasadzeń.